Witam Was serdecznie na kanale Browar Gdynia z Gogolina tym razem, czyli z województwa opolskie na styku ze Śląskim. Piwo, które będzie tematem dzisiejszego odcinka, gdyby wyszło <laughs> akurat w tym okresie, byłoby pewnie sztosem, ale pech jakoś chciał, że wyszło przed falą sztosów, których oczywiście nie będzie na kanale Browar Gdynia. To piwo można było dostać, było w dosyć dziwnie wysokiej cenie. Jak dla mnie już naprawdę na granicy ta cena była. Na spokojnie możemy The Blogger ocenić. Nadchodzi czas wymrażonego blogera, znaczy generalnie on już jest. Więc piję to spokojnie właśnie teraz, żeby zobaczyć, co z tego piwa. Problemy z oświetleniem, wiecie, w tych hotelach to lepsze są już agroturystyki. Brokreacja, właściwie no brokreacja, bo to ja wiem, czy z Jerrym, który jest w brokreacji, no ale załóżmy, że brokreacja 2016 Cherry Smoked Pepper Rye Wood Aged Strong Ale. Uważam, że dobry pomysł marketingowy, natomiast nie spodziewam tu się żadnych, że tak powiem, sztosów. Gość znacie to, co będę tu pokazywał. Typowy bloger, taki zniewieściały facet w okularach, za nim tablica korkowa z kapslami, skąd my to znamy. Ale żeby nie było, to nie ma żadnych podobieństw. Czerwone okulary, jak u Jurka Owsiaka, ekstrakt 18,5, 8,1 alkoholu, 45 IBU, pół litra zamknięte w butelce. Z hashtagami dupy nie urywa, to pierwszy hashtag, wobec tego reszty już nie czytam. Składniki: woda, słody Maris Otter, wędzony wiśnią, żytni, płatki owsiane, chmiele Stichelbracht, to jest naprawdę słaby chmiel, ale w tym stylu może byk, bo starzenie, że tak powiem, <laughs> wood aged, czyli no nie wiem, nie pamiętam teraz, czy to za dawno to było, czy to było w beczkach, czy tylko dosypane płatki, raczej płatki. Chyba że się mylę. Płatki owsiane, chmiele Stichelbracht, Sibilla.
Czerwony pieprz. Czerwony pieprz. Dobrze niekolorowy. Płatki drewna wiśniowego, czyli płatki jednak. Drożdże Mango Jack M42. No jedne z, moim zdaniem, z gorszych drożdży. Piwo pasteryzowane, niefiltrowane. Było dobrze przechowywane. Szczyrzyc. Recenzja we współpracy. Tak. Dary losu. No nie były dary losu dla mnie. Ja to kupiłem. Goryczka atakuje. No dobra. Siarczek D-blogerów. Kapsel fajny. <laughs> Brokreacjowy, no. Krakowski browar rzemieślniczy. No Mateusz jest generalnie dobrze znany w środowisku blogerów. Myślę, że dobry miał pomysł z tym piwem, które powstało przy współpracy. O, tu mogę powiedzieć. Jeśli chodzi o aromat, to ja bym go określił jednym takim przyświecę, co? Bo mój wyraz twarzy będzie nieszczery. Coś tu się dzieje w tym aromacie, ale faktycznie dupy nie urywa. Czy tu jest smoked? W aromacie nie. Przynajmniej z butelki. Zobaczmy. Kiedyś tam oglądałem te wszystkie recenzje tego piwa, ale szczerze powiedziawszy zapomniałem. Piana biała, na jeden palec, dobrze zbudowana, drobnooczkowa, piwo dosyć jasne. Tu przyjrzę się do światła, jasne, opalizujące, ale nie mętne, w kolorze takim jasno-złotym, wcale nie ciemno-złotym, jasno-złoty w tej chwili jest. Co w aromacie? No ciekawy aromat, muszę powiedzieć. Faktycznie jakieś tam nuty wiśniowe, ale to nuty do pomylenia z innymi fenolami. No, typowa... Jednym słowem, ja bym powiedział tak, że gdybym nie wiedział, że to jest szczyrzyc, to bym powiedział wąsosz. <clears throat> Czuję wąsosz. Ale to nie to, że coś złego, no, po prostu. Czuć płatki, ale... Znaczy, fajnie zbalansowane, może tak, o. Gęste, ciekawe. W pierwszym łyku goryczka, to ciekawe.
Taninowe. Wytrawne. Do rzeczy. Pieprzu, a może właśnie. Może to jest pieprz. Pomyłka, to nie taniny. Sorry, sorry wina tu. Nie no, ciekawe. Myślałem, że trochę poszydzę z tego piwa, ale nie. Jeszcze się zastanowię, czy czuję alkohol, czy to jest pieprz. Nie, naprawdę myślę, że nie ma się czego wstydzić. Co da tutaj wymrożenie w tym piwie? Ja wiem. Jeszcze większy alkohol, większy ekstrakt. Krótko mówiąc, zamiast odparowania wody będzie wymrożona i tyle. I tak jest duża, duża słodycz tutaj w tym. O, nawet mam takie <laughs> podobne szkiełko. Kolor się nawet zgadza na tej etykiecie. Czy ja bym to piwo mroził? Kurczę, nie wiem. Widziałem zdjęcia beczki na zewnątrz. Ciekawe piwo. Jest to oleiste. <clears throat> Nie chcę się patrzeć na etykietę, żebym się nie sugerował, czy to naprawdę jest słód żytni to spowodował. Piwo jest wytrawne. Jest pieprzowe wyraźnie. Czy to jest efekt czerwonego pieprzu? No, trudno mi się do tego ustosunkować. Fajne. Tylko nie wiem, czy tylko fajne, czy aż fajne. W relacji jakość cena jest ok. Mimo tego, że <clears throat> nie pamiętam, ale chyba je za 12 zł kupiłem. Wszystko się zgadza. Może oprócz, znaczy nie czuję kompletnie, żeby to było jasne, wędzenia. Jednak tej wiśni nie czuję. No chyba nie.
Bardzo przyjemne w odbiorze. Jest tak, gęste, jest lekko pieprzowe. To jednak nie jest alkohol, a pieprz. Alkohol przyjdzie później, już po tym nagraniu. Żyto, no pewnie okej, jest takie klejące, oblepiające, a więc może i faktycznie to żyto jest. Za mało tego Malisotera wędzonego wiśnią. Płatki owsiane, no pewnie tak, w powiązaniu z tym żytem dają taką aksamitność i ona jest wyraźnie wyczuwalna w tym piwie. Drożdże, to nie dziwię się, że takie drożdże, bo tutaj generalnie każde drożdże będą zakryte, więc nieistotne są kompletnie. Chmiel kompletnie nieistotny, nic nie czuję, więc czy to byłaby Sybilla, chyba szkoda Sickle Brakta, chyba że tam po prostu zbywało na browarze. Czy to byłaby Sybilla, czy Marynka, dałbym Marynkę nawet zamiast Sybilli. Zamiast Sybilli. Czy się sprzeda? Tak, sprzedało się na pewno. No i cóż tu można powiedzieć? Okej. <clears throat> Przekombinowane, także pod tym względem można powiedzieć, że etykietka współgra z tym, co tutaj widzimy. Jeszcze raz Wam pokażę. Piwo dosyć jasne. Pewnie ta jasność miała jakby współgrać z wędzeniem, a no nie współgra, tego wędzenia nie ma. Ale nie jestem niezadowolony, jest fajnie, bo cała reszta się zgadza, czyli faktycznie strong ale z nutą pieprzu i chyba to wszystko. No. Na granicy postrzegalności, ale to gdybym nie wiedział, to bym tego nie powiedział. Te płatki wiśniowe, ale to jest prawie że niewyczuwalne. Całkiem spoko takie pieprzowe strong ale. A marketing jaki za tym poszedł całkiem w porządku. <clears throat> Tutaj widać, że <clears throat> chłopaki, no, sam Mateusz jest dobrze postrzegany w branży. Tutaj jeszcze zatrudnił Jerego, który zajął się tym marketingiem i sprosił blogierów na warzenie tego piwa. Tyle.
Alkohol puka, puka do głowy. Alkohol puka do głowy? Nie no, jest mocne. Jest. Już w trakcie tych 10-12 minut czuję, że to uderza do głowy. Nawet te kilka łyków. Także będę to pił sobie spokojnie do wieczora. Wam mówię indiańskie hołk. Do zobaczenia.